Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
CamboLife, Kampot, Kambodża. Sobota, wczoraj był piątek, piątunio, dużo się działo u nas w barze. Ale to tam jakieś pewnie urywki mogliście zobaczyć. A u nas trwa rozbiórka i teraz musieliśmy robić, tutaj obok rozbiórka trwa i musieliśmy zrobić ewakuację pokoju numer 3. No bo tam spadają kamienie i robi się dosyć niebezpiecznie. Zobaczymy, co z tego będzie. To mamy godzinę po 7. Niedziela i dzisiaj wybieramy się do Nakupendy, gdzie organizujemy takie, można powiedzieć, troszkę zawody wędkarskie na Nakupenda Lake. Michał już został wcześniej powiadomiony. Jedziemy połapać troszkę przy niedzieli, złapać słoneczka i pozytywnej energii.
W każdym razie, no, piękne miejsce, wiesz, ja tak jadąc, tak staram się rozglądać troszeczkę.
Piękne, piękne. A my jesteśmy z Zygmuntem, bo Zygmunt też jedzie z nami na zwierzę. Dzisiaj są zawody wędkarskie.
Tak, tak.
Pierwsze nieoficjalne zawody CamboLife.
<laughs>
Ile nas jest? 4 sztuki tylko biorą udział.
Cztery osoby, no, zobaczymy.
Nie nagrywam.
W każdym razie mnie się wydaje, że nie warto się tak bardzo spieszyć, warto się rozejrzeć. No to są naprawdę ładne tereny tutaj. Ja jestem po raz drugi dopiero.
To znaczy, wiesz, ja już te tereny znam na tyle dobrze, że
No dla ciebie tak, ale mi właśnie to na uwadze, że inni są po raz pierwszy, warto byłoby się porozejrzeć jednak.
ja cię rozumiem. Ja cię rozumiem, panie Zygmuncie, tylko że my jedziemy na ryby, a nie zwiedzać.
Panie kolego, mamy na to dużo czasu chyba, mam nadzieję. Oby ta ryba chciała brać.
Ja niestety powiem ci szczerze, że to, że dzisiaj czas znalazłem przyjechać tutaj, to już jest cud. Ale dajemy radę.
Aha, no fakt, fakt, fakt.
Jedziemy dalej.
No u mnie nie ma takich problemów, ja tam mogę jechać kiedykolwiek. No u ciebie trochę inaczej.
Ale powiem ci szczerze, że bardzo popularny jest, bardzo dużo ludzi odgrzewa twój film, co emerytura w Kambodży chyba.
Tak?
Codziennie są komentarze do tego filmu.
No cieszę się bardzo, wiesz, no wydaje mi się, że...
Musimy zrobić update, nowy odcinek.
Aha, aha. No w każdym razie wydaje mi się, że powinien być przydatny. No tam parę takich informacji Wydaje mi się.
Wczoraj był komentarz, o jaki wielki robal na ścianie. A bez tego robala ile takie mieszkanko? 9:30 zaczynamy zawody. Zygmunt już nałapał tutaj tilapii z 7. Jeszcze do siatki powrzucał, nakradł, nakusował.
Ale nie liczy się w konkursie.
W konkursie nie liczę, bo tutaj chciał nas oszukać chyba. Nie, w każdym razie 9:30 zaczynamy. Zygmunt po lewej, ja w teamie z Morkat. Także ja dużo nie nagrywałem, ale jest mega gorąco, niektórzy się poddali. Zawody jednogłośnie wygrał Zygmunt. Złapał jako jedyny rybę i ogólnie ryby. Ile chyba razem? To z 10 złapałeś, nie?
No, tak, nie, gdzieś coś takiego chyba.
Także troszkę zaczął wcześniej. Oficjalnie w zawodach 3. Tutaj mamy parę, ktoś ręce widzę mył. Jest parę tilapi, o.
W siatce są trochę większe.
Tak, w siatce też pokażę, ale chcę tutaj pokazać skubany, no nie da się złapać. O! No, jakoś mało złapałem. Nie no, tilapie są mega żywe, także <laughs> o! Także tak jak widzicie, a już widzieliście, zakupione tilapie, także cały czas tu rosną. Ten to chyba jakiś z poprzedniego roku na rybek. O, ta większa troszkę. No, w każdym razie jeszcze 20 minut zostało nam połowów. Wędki jeszcze w wodzie, ale będziemy kończyć. Ja muszę wracać do guest house'u, bo pogoda też powoli się nam chmurzy, także troszkę będzie więcej cienia. No, ale myślę, że moja skóra dostała wystarczająco słońca na dzisiaj. Także dzisiaj dużo nakupendy nie zobaczyliście. Ja się zajmowałem wędkowaniem, także tak jak mówiłem, dużo nie kręciłem, brudne ręce, cały czas coś tam łaziłem i tak dalej. No a my kończymy wędkowanie, tu muszę jeszcze zabrać wiadro. Zygmunt, gdzie ta siatka z rybami?
Tutaj przy tym dużym kamieniu, na wprost ciebie. Jak pójdziesz pod skałkę.
Tam? A, widzę. Pokażę wam, co tu Zygmunt nałapał. Oczywiście tam mniejsze są sztuki w wiaderku. A tu, o, takie mamy. Widzicie, jedna ładna. Chociaż tutaj dużo większe są. Kamienia że Zygmunt dorzucił. No, także takie tilapie.
Wrzuć do wody później, wiesz?
Wypuszczamy.
Tak, pewnie.
A tą siatkę chyba na rybach znaleźliśmy, co? Tą chyba siatkę na rybach kiedyś znaleźliśmy, co?
Ja ją zdaje się, że gdzieś kiedyś chyba znalazłem, ale...
No razem byliśmy na rybach, znaleźliśmy, pamiętam. I nie wiem, czy nie tam nad rzeką, jak byliśmy kiedyś.
Znaczy, Nie pamiętam.
O, nieważne. Tam cytrynki Michał się zbierał, piękne, duże. Poszedł po grzyby, masę grzybów. O, jedna sztuka. Wraca do domu. My nie, jak nie trzeba, nie mordujemy ryb. A te płetwy, jak widzicie, ma jak okoń troszeczkę. No, piękne rybki, czerwone oczka. O. I po wszystkim. Kawka na drogę. My się powoli zbieramy. Ja wam pokażę jeszcze tutaj. Michał był z rana zebrać cytrynki. Prezentują się. Słyszałem, że Morkat bardzo lubi z cukrem, to prawda?
Lubi, no. Pokazałem jej lata 90.
A potem jej...
jej pokazałem.
No tak. Cytryna, cukier, czyli jak Michał powiedział, lata 90. A tu możecie zobaczyć jeszcze też dzisiejsze zbiory. Boczniaczki spod chatki. Prawda, Michał? O, i tak jeszcze Michała pokażę. No ja zrobię wam update, bo dawno nie pokazywałem. Zobaczcie, jak tutaj rój pszczół się powiększył. Michał mówi, że tutaj jak właśnie zwiększa się ilość tych pszczółek, to tu się dzieje, za bardzo nie można podchodzić, a teraz wszystkie spokojnie sobie śpią i tworzą właśnie tak duże gniazdo już. No myślę, że już jest ze 4 razy większe niż na początku. No ale to znaczy, że w Nakupendzie jest odpowiedni klimat, nie ma chemii i mogą sobie spokojnie tu żyć. A my lecimy z prezesem Zygmuntem i ekipą do kompotu.
Kampot. Do domu.
Czyli Kniom Tau Ptea. Jak Michał powiedział, CamboLife, kampot, nakupenda <laughs> i ławka. Suzdej! Suzdej! Babcia tutaj nie widziałam niedawno też pewnie. A chłopaki tutaj u babci w domu.
Taka będzie łazieneczka będzie.
Proszę bardzo, murują tutaj khmerski styl, czyli bez wszystko na glebie. Czyli wszystko utrzymane. Łazienka i tu płyteczki będą, panie prezesie?
No, malowanko, płyteczki, zbiornik na wodę i tutaj będzie prysznic, a drzwi obok toaleta, nie?
Elegancko i w kolorze smarteco to lubię.
No, to będzie taka sytuacja.
Elegancko. I to, a to dwie, czy tam co tam jest?
No nie wiem, tam będzie toaleta, a tu prysznic, nie?
Prysznic. A zbiornik taki po prostu, żeby zbierać wodę.
No, taki khmerski na wodę, nie?
Okej, no ale też można ewentualnie skoczyć, się wykąpać.
Można.
No to elegancko jest.
Poznajesz lodóweczkę?
Tak, lodówka z CKK Salonu.
Działa.
O, jest i prezes. Tutaj jeszcze bananki, tu jakiś ryżyk pewnie pozostałości.
Ukłon?
Widzę, że nowe zadaszenie widzę też jest.
Ale to babcia już dawno zrobiła sobie takie. Ona sobie lubi tak.
Przyświrować. No nudzi się kobieta, no to co zrobić? Michał tutaj mówi, że zostało wydzielone, przydzielone mi ten przydział na banany. O. Zielone, ale dojdą.
A tu kuchnia, widzę, została przeniesiona.
O! Coś to babcia sobie lubi coś z miejsca na miejsce przerzucać, nie?
Tak, ona też takie miejscówki, tam sobie kiedyś siedziała cały czas, nie?
Tak.
Zmieniła już. No dobra, my jeszcze podjedziemy, bo coś u mnie łańcuch jakiś taki luźny, podjedziemy tutaj do mechanika i zobaczymy, co tam się wydarzy. Ja maszeruję już w kampot po Nakupendzie. Tu jakieś takie wrota wielkie budują. Chińczyk jakiś. W każdym razie chciałem zostawić pszczółkę w serwisie, dlatego że poszedłem do fryzjera, a już po fryzjerze nie startował motorek. W każdym razie obok jest mechanik mój, także wziąłem i oddałem. Chyba tam jakieś coś jest z tym starterem, ale przy okazji miałem też problem z hamulcem przednim, także no już dałem, żeby to zrobili. Wcześniej wybrałem jakąś tanią część, no i się szybko zepsuła. A my jesteśmy koło przyszłości najwyższego budynku Kambodży, poza oczywiście Phnompenh. 42 piętra tutaj ma być, ale już chyba o tym kiedyś wspominałem. A ja idę do guest house'u. Dzisiaj czekają mnie takie zadania. Pani powiedziała, nasza nowa barmanka, że ona w niedzielę nie pracuje. Zawsze ma w niedzielę wolne. Także i dzisiaj sobie zrobiła wolne. I <laughs> przy pomocy Łukasza, który też już nas troszkę wspierał wcześniej, no, gdzieś tam za barem stanę ja. Nigdy nie stałem za barem, ale myślę, że jakieś piwo będę potrafił nalać. Mamy nową lodówkę, ale lodówka okazuje się, że też jest niesprawna. Nie wiemy, czy coś nie czasem jest z napięciem. Ja ją zaraz uruchomię i ma przyjechać gość od tych lodówek, który się na tym zna, który zresztą dostarczał nam te lodówki. No i będzie sprawdzał. A ja będę zaraz koło guest house. Także jak tutaj mamy ten nowy budynek, wieżowiec można powiedzieć, to tu jak widzicie już jest stary most. Jakby ktoś nie mógł trafić. Tu jest też hotel taki, w którym często, do którego często przyjeżdżają całe autokary. O, a my tutaj zaraz, jak mamy stary most Kampot, tam jak zobaczycie zobaczyć chmury i góry, czyli Bokor jak zwykle zachmurzony. 7-Eleven.
Właśnie tutaj. Ostatnio bardzo popularny sklep w Kampocie. No i się nie dziwię, bo jest to sieciówka w Tajlandii na pewno bardzo popularna. Teraz rozrasta się. Suzdej. Tu mamy moje miejsce z wypiekami, miejsce z soczkami. No, 7-Eleven też rozrasta się bardzo szybko, bardzo mocno w Kambodży. Mamy już w Kampocie. A tu już mamy ekran nudel. I oczywiście nasz guest house. Idę zaraz uruchomić lodówkę, zobaczymy, co tam się dzieje. Muszę przyznać, że weekend był całkiem burzliwy, <laughs> dużo się działo. <coughs> Oj. Do pola teraz, znaczy tutaj chłopaki, którzy są gośćmi u nas w guest house'ie, chcieli porozmawiać z Polem, tam zaaranżowałem spotkanie, rozmawiałem na temat możliwości zakupienia nieruchomości w Kambodży. Ja czekam na naszą panią od baru, bo gdzieś przyjdzie za około godzinki. W międzyczasie przyszły szklaneczki, nie wiem dlaczego, takie to chyba do drinków. W każdym razie Carlsberg i piwo, które mamy lane, czyli Angkor, i ostatnie zresztą piwo w Kampocie, które jest dostępne, jeśli chodzi o lane piwo. No, ja czekam na panią, żeby tutaj z poniedziałku nam posprzątała. Wczoraj praktycznie byłem tutaj sam, znaczy sam, Łukasz tutaj mi pomagał. No, jakoś daliśmy radę, dużo klientów nie było. A cały weekend ogólnie dosyć burzliwy. Tutaj cały czas, teraz mają przerwę, ale wyburzają obok budynek. No, już praktycznie nic po niej nie pozostało. No, ale hałasu co niemiara, trzęsie się ziemia. O, jeszcze maszyna stoi. A jeszcze kawałek do wyburzenia mają. W każdym razie no jeszcze trochę im zostało, także jeszcze trochę hałasu pewnie będzie. Jeśli chodzi o wyburzanie, to jak widzicie, tam sprzęt stoi, a jeszcze kawałek im zostało, ten narożnik będzie chyba najciężej to zburzyć. Ja przyjechałem na zakupy do baru, kola, jakieś fanty, woda, no, po zgrzeweczce. <clears throat> Pani tam sama została na barze, a my jesteśmy tutaj no, w takim miejscu, są szkoły, tutaj często obok właśnie zawsze kawę kupuję, zresztą zaraz sobie podjadę i wezmę też mrożoną oczywiście kawę. A jak widzicie, dzieciaków cała masa, to jest kilka szkół koło siebie. Mają tutaj dosyć spory ruch. CamboLife, Kampot, Kambodża. Nadajemy oczywiście z Kampotu dla raportzakcji, dla Adama. Dzisiaj Wam chciałem pokazać, jak obecnie wygląda nasz guest house. Tutaj akurat jesteśmy w miejscu, gdzie jest recepcja. Jak możecie, tutaj mamy takie plakaty oprawione.
No oczywiście jest to nic innego tutaj jak mam mapę Kambodży, jakieś stare zdjęcie, które zresztą bardzo mi się podoba. Także tak to się prezentuje obecnie. Plakatów oczywiście jest więcej. Guest house jest już gotowy. Mamy gości. A tutaj jest też, jak możecie zobaczyć, logo CamboLife oczywiście, czyli mojego kanału. Tam Sebastiana jest Ojciec Święty Jan Paweł II. Sebastian coś takiego przyniósł. Mamy niestety tylko, niestety, mamy 4 pokoje i wszystkie pokoje obecnie są zajęte. Pokażę Wam teraz, jak wygląda guest house z przodu oraz jak wygląda nasz bar. Obecnie znajdujemy się przed naszym guest house'em, barem, jak również restauracją Ekran Noodle. Tutaj, jak widzicie, główna ulica Riverside w Kampocie. Tam mamy Rainbow Bridge. Tak też kiedyś nazywał się guest house, którego obecnie jesteśmy właścicielami. Tutaj mamy akurat teraz rzekę za płotem, a to dlatego, ponieważ przygotowują tutaj w maju odbędzie się Olimpiada Azji Południowo-Wschodniej. Będą tutaj rozgrywały się zawody wszystkie związane z wodą, czyli kajakami, jakimiś łódkami. House of Crafts, czyli nasz bar, który znajduje się na górze, który Wam zaraz pokażę. Z drugiej strony mamy troszkę zasłonięte, ale postaram się Wam pokazać House of Guest, czyli nazwa naszego guest house'u hotelu. Tutaj mamy restaurację, a tak wygląda wejście do naszego baru na górę. Tam, jak widzicie, jest też guest house. Wchodzimy na górę, jak widzicie, zainstalowaliśmy oświetlenie, banery. Oczywiście bar jeszcze, chociaż już jest otwarty, ale jeszcze musimy parę rzeczy dokończyć. Tak się prezentuje bar z przodu. Mamy tutaj też parę takich obrazków. Oczywiście tutaj jeszcze już nawet są w drodze jakieś elementy polskie, będą tutaj dołączane. Tam też mamy jakichś gości. No i oczywiście wszędzie mamy tutaj mango, które zaczyna powoli spadać. Trochę palm. Także tak to się prezentuje.
A tak prezentują się pokoje w naszym guest house, do których oczywiście wszystkich serdecznie zapraszamy. Pozdrawiamy widzów raportu z akcji i do zobaczenia. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.